Z najprostszych produktów najtrudniej jest zrobić jakąś ciekawą potrawę. Dlatego też dzisiaj wieprzowina, dokładnie kark wieprzowy. W całości mam tutaj około kilograma tego karczku i postaram się go przygotować w stylu japońskim, azjatyckim, szeroko pojętym. Zanim zaczniemy piec karkówkę, dzisiaj porządnie ją zamarynujemy i powinniśmy odłożyć ją na co najmniej 24 godziny, żeby przeszła tymi aromatami. Przygotuję marynatę od razu w naczyniu, w którym będę później to wszystko zapiekał. Sos sojowy, około 120-150 ml sosu sojowego. Ta ilość może ulegać zmianie, ponieważ później tak to wszystko będziemy miksować. Do tego wszystkiego 2 łyżki startego na drobnej tarce imbiru, świeżego imbiru. 2 łyżki miodu, 2 łyżki świeżej, posiekanej kolendry. No i jeszcze przyprawy, które są bardzo charakterystyczne, które chciałem, żeby się tutaj znalazły, ale muszę je przygotować. Po pierwsze czosnek. 2 ząbki czosnku, drobno siekamy. Do środka. I do tego jeszcze dwie przyprawy, które sprawią, że marynata będzie rzeczywiście nawiązywała do tej klasyki kuchni staropolskiej. Ziarna kolendry do moździerza, mniej więcej jedna łyżka i mała łyżeczka goździków. Umówmy się może, że tych goździków 10 sztuk, nie więcej. Są dosyć mocne, esencjonalne w smaku, więc powinniśmy dodać ich naprawdę niedużo. To wszystko teraz ucieramy na jednolity pył. I taki pył z goździków i kolendry dodajemy do marynaty. Na samym końcu coś, co pomoże na pewno mięsku troszkę skruszeć, dojrzeć, żeby było delikatniejsze, czyli odrobina kwaśnego środowiska, w tym przypadku sok z całej cytryny. To dosyć istotne, żeby łączyć nie tylko słodkie aromaty marynaty, ale również kwaśne. Może być to sok z cytryny, może być to wino, może być to również ocet winny na przykład. Mieszamy dokładnie. I w tak przygotowanej marynacie układamy umytą, osuszoną karkówkę. I po około 6 godzinach przewrócę ją o 180 stopni. I tak będę przewracał 2 razy, tak żeby rzeczywiście przeszła bardzo mocno marynatą. Powinniśmy schować ją teraz do lodówki i 24 godziny marynować. Mam tutaj oczywiście przygotowaną karkówkę, która wczoraj została zamarynowana. 24 godziny leżała w marynacie. Marynata, która jest w środku, jest mi potrzebna, ale będę chciał ją polewać. Marynatę powinienem przygotować i zredukować maksymalnie, żeby była oczywiście esencjonalna. I później polewana karkówka podczas pieczenia nabierze raz, że połysku, a dwa, że znakomitej skórki. Więc marynatę Odlewam do naczynia. Samą karkówkę bez przykrycia wkładam do piekarnika. Piekarnik nagrzany do temperatury 200-210 nawet stopni Celsjusza i pieczemy ją około 20 minut, aż cała się ładnie zapiecze. Dopiero później przykryję, podlewając niewielką ilością wody. Pozostałą marynatę redukujemy tak, żeby powstała z tego gęsta, esencjonalna emulsja, którą będę polewał podczas pieczenia karkówkę. Po 20 minutach karkówka na pewno jest lekko zapieczona. Zamknięte zostały pory. Pory mięsa oczywiście. O tak, nabrała już koloru. No i teraz możemy ją przykryć. Przykryć i piec. Na dole jest stosunkowo dużo marynaty. Powinniśmy tę marynatę troszkę rozrzedzić i dodać też zwykłej wody, która to woda będzie parowała, dzięki czemu karkówka będzie bardziej soczysta po upieczeniu. Obowiązkowo też już teraz skropię ją tą marynatą, którą mam tutaj przygotowaną. Zobaczcie, jak zgęstniała ta marynata. Polewamy. Przykrywamy. Zmniejszamy temperaturę piekarnika, tym razem do 150 stopni i pieczemy minimum 2, a czasami nawet 3 godziny. Wszystko zależy od tego, jak gruba jest karkówka, jak gruby jest wasz kawałek. Nie liczy się jego waga, ale średnica. Marynatę oczywiście zostawiamy i co jakiś czas mogę wyjąć karkówkę z piekarnika i podlać taką mocną, esencjonalną marynatą, która będzie oblepiała się na kawałku mięsa. Tym samym na tym mięsie również zostanie po upieczeniu, dzięki czemu każdy plasterek będzie mocno doprawiony. Pozostaje mi tylko jeszcze do przygotowania jeden składnik, który pojawia się po raz pierwszy. Groszek cukrowy, moi drodzy. Znakomita rzecz z dwóch powodów. Po pierwsze, to taki powiew świeżości nawet wtedy, kiedy za oknem jeszcze może padać śnieg, a po drugie, niesamowicie słodki i bardzo łatwy w przygotowaniu. Dużo łatwiejszy niż jakakolwiek fasolka. Groszek cukrowy, który można jeść na surowo, dodawać do sałatek. I jego atutem jest to, że jest bardzo chrupiący. Nie chciałbym tej chrupkości stracić, tej jędrności groszku, dlatego też będę go gotował bardzo krótko. Jest nagrzana lekko patelnia i na tej patelni zrobię bazę, w której będę chciał ten groszek sparzyć. Emulsję maślaną, która powinna ładnie pachnieć. Dosłownie odrobina oliwy na samym początku. I do tego kilka plastrów czosnku, które chciałbym zblanszować, nie przysmażyć, ale w tej oliwie zblanszować. Od razu dodaję świeże masło i to masło rozpuszczam. Tak naprawdę moglibyśmy dodać tutaj co chcemy. Jeżeli miałbym w zamyśle dodanie świeżego tymianku, dodałbym kilka gałązek tymianku. Rozmarynu to rozmaryn. Mógłbym nawet, co mogę zrobić, dodać kilka goździków, które będą ładnie pachniały. Rozpuszczone masło teraz należy ładnie zaciągnąć. Zaciągam więc najprostszym składnikiem, jaki z masłem idealnie się łączy, czyli woda.
Po zamieszaniu powstaje z tego kremowa, lekka emulsja, w której będę parzył od razu groszek. Doprawiam troszkę odrobiną soli i białego mielonego pieprzu. Doprawię też to wszystko skórką cytrynową z wyszorowanej, umytej, sparzonej w całości cytryny. To idealny sposób na również fasolkę szparagową. Jeden warunek jest tylko, moi drodzy, że fasolka szparagowa powinna być młoda, nie zdrewniała. Taka, która w takiej emulsji rzeczywiście w krótkim czasie może się zblanszować. Groszek cukrowy na pewno taki jest. Zawsze chrupiący, zawsze jędrny i delikatny. Nie zepsujmy go. Nie zepsuć groszek to gotować go naprawdę krótko. I blanszujemy tak przygotowany groszek około 2 minut maksymalnie. Możemy wyjąć karkówkę. Karkówka nieco zginęła nam w oczach, ale to normalny zabieg podczas pieczenia mięsa. Oczywiście, jeżeli użylibyśmy znacznie niższej temperatury, a dłuższego czasu pieczenia, to ona by zachowała swój ten naturalny kształt i wielkość. Podczas pieczenia w takiej temperaturze rzeczywiście trochę się kurczy, ale mięso na pewno jest delikatne. Jeżeli jest taka potrzeba, to pozostała część marynaty może być dodana na samą górę. No i teraz przekładamy na deskę i kroimy w plastry. Wykładamy teraz na półmisek. A na samym końcu obkładamy chrupiącym, lekko zblanszowanym groszkiem cukrowym. Moim zdaniem tak esencjonalna, tak dobrze wypieczona karkówka nie potrzebuje żadnego sosu. I to jest jak gdyby idea przeniesiona z kuchni azjatyckiej. Potrawy, które rzeczywiście pieczone w całości, dobrze zamarynowane, nie wymagają specjalnych dodatków. Chrupiące, lekkostrawne warzywo, no i do tego dobrze zamarynowane mięso. Karkówka w zupełnie nowej odsłonie. Spróbujcie.